Musiałam uciekać, bo, no bo wyglądało niestety, że to będzie gorzej jak w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Było gorzej.
Tragicznie. Na metr osiemdziesiąt woda, tak, tragicznie. Wszystko do wyrzucenia, deski.
Woda, która się tutaj zebrała, stworzyła ogromne jezioro, ogromny wir, który otoczył ten dom i popłynął między te właśnie domy, które tutaj kiedyś stały.
Mąż tyle miał różności, tyle sprzętu w piwnicy, wszystko się w niwecz obróciło, no ale...
dziesięć centymetrów gdzieś wody było na pierwszych piętrach. Tam było już więcej w tamtym. Też było zalane.
Piwnica, no to już w ogóle kaplica.
Nie, nie, to już było całe zalane.
Poniedziałek, no to złapałam się za głowę, bo było pełno mułu, pełno wszystkiego, meble przewracane. Tragicznie.
W domu to tak bez przesady nie miałam nawet jednej łyżeczki. Nic. Kompletnie nic.
Przyjechaliśmy do Stronia Śląskiego, gdzie przez trzy dni działamy wolontariacko i pomagamy osobom, które zostały poszkodowane w powodzi. Nasz wolontariat w Stroniu Śląskim jest częścią akcji E M for Inclusion w ramach One Million Hours to Help. Każdego dnia dzielimy się na trzy albo i nawet cztery drużyny wolontariackie i docieramy do rodzin, które potrzebują naszej pomocy. I główne nasze zadania to porządkowanie, oczyszczanie podwórzy, rąbaliśmy drewno, skręcaliśmy meble, ale też pomagaliśmy w takich prostych pracach ogrodowych mieszkańcom Stronia.
Dobry, wróciłyśmy do pani. <laughs> Jak super. Oj.
My akurat jesteśmy dzisiaj u pani Haliny i pana Stanisława, u których byliśmy w listopadzie i porządkujemy im ogród.
No sami nie bylibyśmy w stanie naprawdę czegokolwiek zrobić. A tutaj przyjeżdża po kilka osób, nawet kilkanaście. To jest takie wsparcie, wsparcie z uśmiechem, wsparcie takie duchowe. I to jest też takie, takie miłe, że, że chcą ludzie jeszcze o tej porze przyjechać i nam tutaj pomagać.
Mamy fantastyczną ekipę czternaściorga wolontariuszy, którzy pełną parą ruszyli do pracy.
Szukamy gruz, który pochodzi z tego zniszczonego domu. To po prostu to, co było zniszczone, czyli płyty kartonowo-gipsowe. No poszło nam bardzo dobrze. Załadowaliśmy tu ile liczyliśmy? piętnaście metrów sześciennych tego gruzu.
dziesięć worków gruzu. Jeden mały domek, co pokazuje, jaki mamy tutaj bezmiar pracy jeszcze do wykonania.
Dotąd była woda, tak? Dotąd pokazują ludzie, że była woda.
A tu, a tu są moje garaże pod wodą, co?
To to naniosła woda ci te, te, No i to przyniosła woda, tak się te konary.
Tak. Tak.
Czyli w dziewięćdziesiątym siódmym nie było takiej wody jak teraz.
Tak.
Siłę jeszcze mamy, bo to dopiero drugi dzień, także wszystko w porządku.
Czujemy taką moc społeczności naszej wolontariackiej, która działa dla innych, ale też z innymi.
Zagospodarowywuję teren, żeby nadawał się pod zasianie trawy. I dbam o to, żeby żaden kamień nie pozostał taki większy niż cztery centymetry.
Kierowniczka.
Ja jestem również kierowniczką i zarządzam tymi panami.
Przypłynęły wraz z wodą wszelkie krokwie, drzewa. Dotąd była woda.
Wszędzie było tak zielono i pełno nasadzeń różnych, naprawdę. No, teraz tego posadzimy.
Te roślinki jako taki symbol odrodzenia tej ziemi sadzimy e, rododendrony.
Czułem, że powinienem tutaj przyjechać, no bo brakowało mi takiej właśnie takiego, takiej pomocy, takiego, takiego niesienia, zrobienia czegoś dobrego. I nie żałuję. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Dolny Śląsk w tym momencie został zapomniany. Już nie ma szumu medialnego, niestety, i wszystkie ręce są potrzebne. Każde ręce są potrzebne.
I jak się widzi, jak wiele rzeczy jest tutaj jeszcze do zrobienia, to power jest jeszcze większy.
Taka pomoc komuś jest bardzo fajnym elementem i myślę, że każdy powinien spróbować.
Bardzo pracowici, bardzo grzeczni, mili, naprawdę.
Po prostu będziemy lepsi, szybsi, wydajniejsi, agile'owi. Zwinnie to będziemy robić, zwinnie.
Jest dużo wzruszeń, jest dużo rozmów, opowiadają, jak próbują się podnieść po wrześniowej powodzi, ale też jest sporo żartów, śmiechu, takiej bardzo przyjaznej, dobrej, miłej atmosfery.
Chicken, banana, banana, chicken, banana.
Pomagałyśmy dzisiaj robić miejsce na nowe rzeczy, które są potrzebne dla ludzi.
Ja lubię pracować, więc pracuje się dobrze.
No, bardzo ciężko pracowali. Operowały wózkiem takim sztaplarką, takim elektrycznym. Podźwigały farb takich dziesięciokilowych, nie?
Wolontariat w grupie B N P Paribas to nie tylko dawanie innym, ale również czerpanie dla nas, dla nas wolontariuszy i wolontariuszek, dużej, ogromnej satysfakcji i radości z pomagania.
Krzesełeczka kręcą, szafę składają i bardzo dziękuję za pomoc, bo bym sama sobie rady nie dała.
I to musimy teraz poskładać. Tu leży na dole taki materiał, który trzeba zamienić w stół. Jeszcze nie wiem jak, ale zrobię to.
No bez was no nie dalibyśmy rady. No ja po prostu nie, nie miał kto mi pomóc szafy rozkręcić, yy, skręcić. Dziękuję ślicznie za pomoc.
Co dom to inna historia. Trzeci dzień wolontariatu daje popalić, jeżeli chodzi o Plecy, mięśnie.
Dzisiaj pomagamy pani, która sama tu mieszka. Podobno pierwszy raz ma wolontariuszy. Żeśmy przyjechali, bardzo się wzruszyła.
Do takich prac to ciężko kogoś znaleźć. Nie ma kto pomóc, tak? No, dzisiaj rano mi oddzwoniła, że przychodzą, ale byłam szczęśliwa.
Dzisiaj układamy dla pani drewno. Ktoś przyjechał, pociął, a my pani to układamy.
Uporządkowanie terenu po tym, co naniosła tutaj powódź.
A że podwórko jest spore, to podzieliliśmy się na sekcje i każdy robi swój odcinek.
Jestem przekonana, że te doświadczenia i uśmiechy na twarzach osób, które tutaj spotkaliśmy, zostaną z nami na długo i coraz więcej osób będzie chciało angażować się właśnie w działania społeczne, działania wolontariackie, do czego serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję.
Sercem się pomaga. Sercem.
Pięknie.
Gruzowisko zniknęło z pomieszczeń domowych.
Super.
No.
Po pierwsze, my możemy pokazać, że możemy pomóc ludziom, tak? Właśnie wyjść, wyjść z biura, zrobić coś własnymi rękami.
Na pewno otwiera, otwiera głowę na inne tematy, nie? Na to, co jest ważne w życiu.
Pomoc drugiemu człowiekowi.
Pomocna ekipa?
Bardzo.
Wdzięczność tych ludzi, którą się czuje tak naprawdę, jest ogromna. I myślę, że warta tego, tej pomocy i tego zapału, który my tutaj wkładamy.
I dziękujemy bardzo, że są tacy właśnie ludzie z wielkim sercem, że nam pomagają. Jestem bardzo ogromnie wdzięczna, naprawdę. No.
Coraz więcej firm w mojej opinii powinno takie akcje aranżować, angażować pracowników w wolontariaty.
Bardzo pracowici, dużo, dużo, dużo pomagają, więc zapraszamy jeszcze.
Po, potrzebna jest pomoc i, i dzięki, że jesteście, wielkie serducha dla Was.
Ale że jeszcze tacy ludzie są. No. Że jeszcze ktoś chce tak pomagać.
Niech to będzie ten symbol. Stary rododendron, który umarł po powodzi i ten nowy.
I nasze ogromne, ogromne podziękowania dla wszystkich ludzi, którzy zostawili swoje rodziny, pracę i zechcieli tutaj do nas przyjechać.
Nawet nie umiem tego wyrazić słowami. Każdy zaangażowany, taki też w swoich myślach pogrążony, w tej pomocy, z tym drugim człowiekiem. To jest, to jest esencja wolontariatu.
Dla mnie pomaganie to jest takie, serce mi rośnie, serce mi rośnie i wzrusz i, i coraz lepiej mi się żyje, jak pomagam tak wolontariacko.
Zapraszamy wszystkich chętnych do pomocy.
Dziękuję Ci. Dziękuję Ci.
Ja mówię, że to jest najcudowniejsze, co może być.
To się właśnie takie relacje buduje na wolontariacie, takie relacje.